Witam was wszystkich, z tej strony vronek i dziś zamierzam wyjść z tego gówna, jakim jest mój aktualny wynik, czyli jedno zwycięstwo i dwie przegrane. Mam questa, który mówi, że muszę wygrać dwa razy Hunterem i mam właśnie zamiar to uczynić, znaczy między innymi Hunterem, nie? Ale mam właśnie zamiar to uczynić, wygrać nim chociaż jeszcze dwa razy. A jak już będzie trzy trzy, no wiem, że to wciąż niefajny wynik, no ale co będzie, to będzie. Na razie postaram się za wszelką cenę wygrać tym, co mi tutaj yy, R N Jesus podrzuci do ręki. No i jest i pierwszy przeciwnik. Yy, Donger. Dejmiu. Dobra. Na Dongera też się znajdzie jakiś sposób. Popatrzmy. O, korsarza zostawię tutaj. Mhm. Okej. Okay. Więc zostawię taką rękę. Korsarz tutaj poczeka, jakby sobie wrzucił coś w stylu e, Sword of Justice albo... Mm, jakoż się nazywa. Oj, nie pamiętam jak się nazywa, ale na pewno... A, sekrety też ma. O, tu nie, tu nie mogę sobie rzucić flary. Nie, nie, nie. W takim wypadku kończę wcześniej, ponieważ nie, no nie mogę rzucać flary, jak on ma sekrety. Że o, okej. No to za dwa many wezmę i strzelę w niego. Może troszkę mało oryginalne zagranie, ale mam nadzieję, że bardzo skuteczne. Pum, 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 pum. O, coś się czai. Jest bagienny raptor. Pięknie. W takim razie mogę w niego pyknąć tajemnym strzałem. Uhu. I dołożyć jeszcze trędowatego gnoma. Trędowaty gnom. I tajemny strzał. Puf. Okej, i to by było na razie tyle. Tak jak mówię, Flara tutaj czeka, bo to jest Donger, więc on tam może mieć coś. E, Korsarz Krwawych Żagli też, jeżeli ma jakąś broń. O, tańczący miecz ma. Taką ma broń skubany. Zwierzęcy towarzysz z tej strony. Cholercia, cholercia, dobra. O, i mamy dzikuska. Hop, w takim razie tu pojadę, a teraz może się tam czaić konsekracja, w związku z czym wolę pojechać mu ten kozik. O, i dostać pułapkę. E, dlatego, że, tak jak mówię, jeżeli tam by była konsekracja, no to żegnajcie obydwoje i właściwie jestem wtedy lekko w dupie, bo to jest sześć obrażeń w tej jednej rundzie. A tak może coś innego będzie. No i patrzmy, za pięć many coś się czai. Widmowy rycerz. Oh my. No dobra. Skoro tak, to ja wrzucę sobie zamrażającą pułapkę. Strzelę do niego za dwa i za kolejne dwa go pojadę. No i teraz dzięki temu jego widmowy rycerz wróci z powrotem na rękę, będzie jeszcze droższy, więc dopiero w szóstej rundzie ewentualnie będzie mógł go wrzucić. E, no i wiadomo, to zawsze fajnie, bo do tej szóstej rundy miejmy nadzieję, że ja tu się wyposażę w jakieś tam ciekawe zabaweczki.
No chyba że ma coś z szarżą i wrzuci to coś z szarżą, ale to się zaraz zobaczy. Nie, leci prosto we mnie. Standardowo zawsze, jeżeli Hunter, no, jeżeli, jeżeli Hunter rzuca sekret, to na początku się go trzeba sprawdzić, zaatakować. Przynajmniej tak jest moje zdanie. Ponieważ zazwyczaj będzie to właśnie Misdirection albo yy, nie Freezing Trap, tylko Explosive Trap. No i wtedy leci, lecą obrażenia, czy tam Misdirection. No można też rzucać stworka, ale jak to będzie snajperstwo? No, no wiadomo, no opcji jest dużo i naprawdę sekrety Huntera są bardzo, bardzo potężne. Dlatego też, yy, no, trzeba kombinować. O, mój przeciwnik nie ma tutaj, widzę, żadnego pomysłu. I co, i tyle? Serio? Nie masz więcej ni... No a ma, dobrze. Dar mądrości, o. Pięknie. Chcesz sobie podobierać karty? Dobrze, to dobierzesz sobie jedną kartę na pewno. Mój drogi przeciwnik. Oj, wybornie, przybywa jeszcze Yeti. Także strzelę za dwa i pojadę go jeszcze za dwa. Hop, dobierz sobie kartę, tak jest. I na tym koniec. Teraz zobaczymy, czy zabije mi mojego... Yy, jak fajnie w ogóle wygląda. Teraz dopiero zobaczyłem przekre-, znaczy kółeczka, taki Harry Potter z kostkami. Fajnie to wygląda, jak się nałoży na agonię. Yy, no, umiejętność aktywowaną. No bo tak to, to... A, tutaj nie zobaczymy. No nic, dobra. Myślę, że teraz tym małym dongerkiem zabiję mojego śmierdzącego, ale nie jestem pewien. Natomiast dobrze by było, jeżeli by ciepnął tam jakąś broń. Chociaż to by było tyle niedobrze, że zabiłby mi Yetiego. A nie chcę, żeby mi go zabił. A z drugiej strony i tak ma zginąć, i tak ma zginąć, więc w sumie lepiej, żeby zginął od broni, żebym miał tą broń potem korsarzem zepsuł. Nie, tajemny golem. O, też ciekawie, ponieważ dostaje kryształ many i za pozostałe trzy punkty many nie będzie w stanie tak zrobić, żeby ten cap przeżył. A, tak to zrobił sprytnie. No dobra. I kasuje obydwu. Tak, tak jest, bardzo dobrze. W związku z czym już szesnaście do końca, a ja teraz zobaczmy, co ja tu mam. Pieseły, oh my. Dobra, zrobimy znak łowcy, wrzucę strzelca. Puf, strzelę do niego jeszcze za dwa, no i to by było na razie na tyle. Wiem, że to niektórzy stwierdzą, że w sumie dlaczego tak zrobiłem, ale powiem wam tak. Zauważyłem, że w tej grze trzeba tak naprawdę po prostu grać i radzić sobie z zagrożeniami, które dzieją się akurat, nie zostawiać nic na potem, bo potem może już, że tak powiem filozoficznie, nie nadejść. I na przykład widzicie, taka wichrogniewna harpia. O, jest i sekret. No to sekretu zaraz nie będzie. Że żegnam, żegnam sekret. Puf, i jeszcze sobie dobiorę kartę. Szkoda tylko, że nie wiem, co to za... A, wiem! Szlachetne poświęcenie. O i pięknie.
Wrzucę sobie powierniczkę tajemnic. Mhm. A następnie chyba wrzucę sępa i tego pana. Dwa obrażeń, cztery obrażeń. Dobra. I dobiorę jakąś kartę. Hop. Trędowatego gnoma, dobra. Więc tak, tu pojadę, tu pojadę. No i sępidło też tu. Hop, zabiję. Nie będzie droła za pieseła, ale z tego co widzę, to gość nie ma nawet jak się tutaj zrzucić z, ee, no, z potworkami. Znaczy niby karty w ręce ma, ale no z tymi piesełami to różnie bywa, więc, więc no. Na razie czekam, co on uczyni. O, Miecz Sprawiedliwości, świetnie. No to znowuż będę mógł mu skontrować. Troszkę ma niefart gość, bo yy, mam karty, które mu fajnie kontrują. O, proszę. Hop. Jeszcze jakby zaatakował, to w ogóle by było super, tak jest. Tu jeszcze dongerek. A, dongerka nie zrobił, okej. W takim razie ja sobie wrzucę, jak widzicie, rycerza srebrnej dłoni. Hop. Wyrzucę sobie trędowatego gnoma. I strzelę za dwa. Na razie nie wrzucam korsarza, chociaż kurde, za chwilę to już może nie być po co. Dobra, wrzucam korsarza. Hop. I będzie miał o jeden stack mniej. Może sobie tam jakoś to rozkminił tak, że mu popsułem plan. Chciałem poczekać z korsarzem tak, żeby mu przeszkodzić całkiem, że on sobie tu rozkmini. O, to, to i to wrzucę. No, tak to sobie by nie wrzucił. No, ale jak widzicie, hop, różnie to bywa i lepiej w sumie od razu, przynajmniej ma jeden stack mniej na pewno, a tak to wrzuciłby trzy stworki i mój korsarz by o kant dupy się mógł rozbić. A tak, okej, wykorzystany. Może nie ma aż takiego zaskoczenia dla przeciwnika, nie? No bo zaczyna rundę mając jeden mniej. O, proszę. No, no i na przykład teraz dongerek, jeżeli powstanie jakiś, to będzie jeden jeden. O, i kolejny sekret, okej. Jeszcze za jeden many dodam mu atak. Jeżeli tak, to przydałby mi się Hunter's Mark w tym momencie. Nie, boską tarczę. No dobra. Nie do końca fajnie to wygląda. A nie, czekajcie. Więc zrobimy tak. Yy, wrzucę Wilkora Alfa. Hop. Zaatakuję. Ok, dołożę jeszcze pieseły. I najzwyczajniej w świecie go rozjadę. A strzelę se z łuku. Puf. No i mimo przerażających kreatur na stole udało się chłopa sklepać do zera. I widzicie, to jest właśnie to. Trzeba po prostu korzystać, kuć żelazo póki gorące, rzucać na bieżąco, a nie przejmować się tym, że potem może być lepsza okazja. Jasne, teraz na przykład Hunter's Mark byłby super, bo mógłbym mu zabić tego dużego, ale po co mam mu go zabijać, jeżeli mogę skasować samego bohatera, prawda? No więc właśnie o to chodzi, that's my point. E, najzwyczajniej w świecie po prostu rozklepałem gościa i tyle, i nie przejmuję się niczym.
No a teraz czekamy na kolejnego przeciwnika. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom. O. Świetnie. No to w takim razie klon. Pieseły, towarzysz i zbieracz łupów. E, dobra, wiecie co, ja zostawię sobie, nie muliganuję. Niech będzie taka ręka. Nie jest źle generalnie, także no, trzymam się tego. O, przeciwnik, który nie ma żadnego cardbacka. Okej, tajemny strzał. Szkoda, że nie jestem drugi, ponieważ taki tajemny strzał jest bardzo fajny, kiedy jestem e, drugim zawodnikiem.
Chroni mnie światłość.
U. Okej, w takim razie nie mam żadnych oporów przed wrzuceniem, przed wrzuceniem, przepraszam bardzo, zbieracza łupów. On teraz zginie, ale dostanę kartę. I taki generalnie jest zamysł. Jest tu też tkacz sieci. O, wielostrzał. Dobrze. A za dwa many co strzeli do mnie? Pewnie strzeli do mnie po prostu. Chociaż ma tam coina, więc tak naprawdę może zapodać coś za trzy punkty many. A co? Na bogato. Pum, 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 pum. Coin. O i właśnie. I co za te trzy punkty many wyczarujesz, mój drogi przeciwniku hunterze? A, małpę. To, to jest, to jest super dzika karta, której ja nie ogarniam. Naprawdę jej nie ogarniam. Eee, mogę się wrzucić ze zwierzęcego towarzysza. Jest i Misza. Pięknie. No to teraz miejmy nadzieję, że troszkę mu zajmie zabicie mojego misia. Aha. Trzymany. Baśniowy smok. I koniec rundy. Tak mu stuknę i tak. Okej. No to w takim razie czas się pozbyć obu tych tutaj stworków za pomocą wielu strzałów. Puf. I koniec rundy. Dzięki temu mój Misza, miejmy nadzieję, że przeżyje jeszcze trochę. Mm-hmm. No cóż, myślę, że to była najlepsza opcja możliwa. Mam misia cztery trzy na stole z tauntem, więc jest pięknie. Co on na to teraz? No dobra. Grabieżca krwawych żagli. I jest! Pierwsza krew rozlana. Zostałem zaatakowany z łuku, z dystansu. A ja mam pięć many. To za pięć many to ja sobie wsadzę Yetiego. I wsadzę sobie trędowatego gnoma, a potem pojadę mu tą piłatkę. cztery jeden ma co prawda mój misio. Ale to nic. A co dalej, to się zaraz zobaczy. Tutaj już się szykuje opcja. O, wielostrzał. Okej, tutaj już się szykowała opcja na... E, Tkacza sieci i chyba sobie jaja robisza, który jest bardzo, bardzo silną jednostką i zawsze mm, wprowadza zamęt w szeregach przeciwnika. Co prawda teraz na przykład aż prosiłoby się o wybuchową pułapkę i Hunter's Mark na chyba sobie jaja robisza, ale są też pieseły. O, bardzo dobre zagranie ze strony przeciwnika. Jak już widzę sępa, to wiem, że zaraz polecą pieseły. O, nie poleciały pieseły, what the fuck? No to tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Jest też zamrażająca pułapka, ale ja nie będę jeszcze rzucał piesełów. Ja na razie zrobię tak. Pociągnę sobie kartę. Zobaczmy, co mi to przybędzie. O, pięknie, lew bujnogrzywy, bardzo fajna karta. A potem tajemnym strzałem mu pierdyknę w tą kobrę. Następnie sępa zabiję moim no, śmierdzielem. I zostaje mi sześć punktów many, więc jadę za siedem, jedenaście, trzynaście obrażeń i wrzucam sobie zamrażającą pułapkę na tym koniec. No i proszę bardzo, teraz przeciwnik ma nie lada problem, ponieważ w jakiś sposób musi mi zabić obu chłopaków, albo przynajmniej jednego. Mm, nie no, nie. A, i flara, sprytnie. Zamrażająca pułapka przepadła, ale to wciąż not enough. Jest i Misza, to akurat dobrze, ale wciąż za mało, ponieważ chyba sobie jaja robisz plus Hero Power równa się przeciwnika Hunter nie żyje. A, dobrze, dobrze. Kombinuję skubany. Bardzo dobrze, teraz wypadałoby, ok, złapać jakiegoś porządnego zwierzęcego towarzysza. Leok. No cóż, najmniej porządny. Yy, no, nie mam jak tego obejść, no nic. Muszę zeszczelić przeciwnika i skasować mu Miszę. Chyba sobie jaja robiszem. No, tyle, no. Co tu, co tu dużo... Co tu, cóż tu innego mogę uczynić? O, widzę, że dopakuję sobie, tak jest, treserem ogarów. Mm, dobre zagranie. Ale co ja na to? E, ja na to tak, po pierwsze, no cóż, chyba sobie jaja robisz odejdzie na razie w zapomnienie. Dołożę sobie lwa bujnogrzywego i pieseły. Hop. I teraz tak, jeden pieseł zabiję tu. Natomiast Leok i drugi pieseł jadą prosto w przeciwnika. Trzy punkty życia do końca. Tu, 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 tu. Jest jeszcze flara, jakbym potrzebował dobrać karty. No, w każdym razie przeciwnik jest lekko w dupie. A, teraz on dobiera karty. O, no to teraz już generalnie sprawił, że na pewno zabije go w następnej rundzie. Niezależnie od ilości tauntów, nie tauntów, srauntów, dupereli, które wrzuci na stół. Po prostu będzie martwy. I so, so dead. Okej, no generalnie zagranie sprytne, ale niewystarczające. No nie wie o tym, ale zaraz się przekona. Masz jeszcze śpikożerny gór, no to tak sobie dla beczki wrzucimy śpikożernego. Znak łowcy, tu, tu, hop, Hop. I koniec gry. Badum. Cs. No i proszę bardzo, udało się wyciągnąć do tych trzech winów, tak jak powiedziałem. Wybornie, wybornie, wybornie. Kolejne czterdzieści golda, pełna dominacja w ogóle. Ja pierdzielę, tyle pieniądza się posypało, że hej. Bo jeszcze przed chwilą zrobiłem questa za sześćdziesiąt golda, więc dwieście pieniądza mi tu wskoczyło. Jest trzy dwa, bardzo dobrze, już, już na plus. No i czas na ostatnią grę dzisiaj. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że uda się ukręcić nawet więcej niż te trzy winy. No a okaże się wszystko za moment. Wybaczcie, łyczek wody. Jednak takie ciągłe gadanie, no, wysusza gardzieł. Dobra, jest jakiś przeciwnik. Któże to to? Pum, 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 pum. O, Gul'dan. E, słuchajcie, póki czekamy na rozdanie kart, pamiętajcie, lajkujemy na Facebooku i subskrybujemy na YouTubie. Subskrybujemy na YouTubie. A teraz popatrzmy. Flara. E, a, zostaję sobie nawet na pierwszą rundę. Sępa wyrzucę. E, snajperstwo zostawiam, wrzucę sobie za chwilę. Znów lecę jako pierwszy, zauważcie. Wszystkie trzy rundy dzisiaj zaczynam ja. No, ale jest trendowaty gnom na pierwszą rundę, także wybornie, jest znak łowcy, jakby co. Jest pięknie. Początek całkiem, myślę, nie najgorszy. No i teraz miejmy nadzieję, że coś tam popsuje przeciwnikowi jakiś plan. Szatański plan. Chochlik krwi, oh my. Mógłbym mu go flarą pojechać. Teraz. I go zabić. Łehehehe. I kurde, to nie jest głupi pomysł, patrzcie. Hop, flara, bo on i tak yy, nie będzie miał ten. Hop, i sobie go zabiję. Bo zawsze chciałem tak zrobić. Użyć flary, żeby zabić coś z znikającego. A za chwilę snajperstwo poleci. Albo nie, za trzecia runda to zwierzęcy towarzysz. Ach, dej, mogłem snajperstwo wsadzić. Ale jest zwierzęcy towarzysz. Zobaczmy, kim jest zwierzęcy towarzysz. Leok. Proszę bardzo, jak znalazł. Hop, przytul mnie mocno. I First Blood, pierwsza krew moja tym razem. Rozlałem krew tego yy, czarnoksiężnika orków. Nie mogę sobie przypomnieć, jak jest Warlock po polskiemu, ale no już wiem. O, koń. I cóże za cztery many on tam wsadzi. No, dawaj, come on, come on, come on. Just do it, bitch. Dawaj! Gra na... Uuu, dopiszę ci to do rachunku, aby snajperstwo wsiadło. Ulala. Pięknie by się tam wpasowało. Mhm. Natomiast ja zrobię teraz tak. Szpikożerny gul. Tkacz sieci. Znak łowcy. I morduję obu chłopaków. No trudno. Hop, za to szpikożerny gul troszkę dostanie. Wyszło, yy, znaczy wyszło na zero, tak jakbym zabił po prostu dwa cztery jednostkę, ponieważ te dwa punkty obrażeń, które dodawał obu chłopakom, teraz przeszły tak jakby na jednego szpikożernego gula.
Także nie jest źle. O, to tylko ona i pan Kąsacz. No dobra, skoro to tylko ona i pan Kąsacz, to ja sobie wrzucę to snajperstwo w końcu i dołożę zwierzęcego towarzysza. I znów Leok. No i masz. E, to w takim razie ja po prostu pojadę prosto w przeciwnika. I tyle. To jest siedem punktów obrażeń, więc pierdzielę. Wszedł Leok na stół, a przeciwnik teraz, no zobaczymy, jak to spróbuje rozegrać. Zapewne będzie chciał zabić yy, gula. Ale jeżeli zabije gula, no, no dobra, nic, no okej, zobaczymy zaraz. Tak czy inaczej jestem na razie na tej lepszej pozycji. Jedyne co boli to yy, no niestety mała ilość kart w ręce. To, to jest, to jest tutaj największą wadą. Ale jeszcze nie jest źle, nie ma tragedii, także no zobaczymy, co tam dalej przyniesie. Ciekawe, co dostanę za tego pajączka na stole. Pewnie znów głodnego kraba albo inne takie gówno, albo papugę piratów. Chociaż nie, ona by się w tym meczu nie przydała, bo wyjmie mi pirata z deku, ale to jest pirat, który ściąga wytrzymałość broni, więc tak trochę z dupy, nie? Lodowy smokowiec, dobra. Dobiera kartę, spell power. Puf! Lodowego smokowca nie ma. Kaboom, auf Wiedersehen. A urósł mi tylko mój gul. Za zero many. Soulfire jest za zero many. No, zastanów się. Czyli jednak zdecydował się na zabicie gula. No dobrze. Skoro taka jego wola, proszę bardzo. Co ja tutaj mam? Tundrowego nosorożca. Ale nie, ja na razie wrzucę Yetiego i strzelę prosto w przeciwnika, dlatego że to jest lepiej wykorzystana mana. A jeżeli chodzi o obrażenia, to wyszło praktycznie to samo, bo jeżeli wrzuciłbym nosorożca, to zadał... Nie, nawet wyszło... Przepraszam, o jeden obrażenie mniej w tej rundzie, no ale tak jak mówię, mana lepiej wykorzystana. piętnaście do końca, a przeciwnik widzę, że nie ma czym grać. Niby ma te sześć kart w ręce, ale tak jakoś się waha, a jednak nie. Soulfire? Coś się zastanawia, kombinuje, nie mam pojęcia, co on tam, co on tam myśli, ale... A mam dziewięć obrażeń na stole. jedenaście z nosorożcem, trzynaście obrażeń mam z Hero Powerem. A on coś tam trzyma. A, pocisk cienia, dobra. Demoniczny ogień. Okej, no to w takim razie już nie mam tych obrażeń. I grabarz. Dobra. Co ja na to? Ja mam ochydziarza. Oh my, to, to go ostro zrobi w wałek, ponieważ już nie będzie darmowego Soulfire'a. Hop, Hero Power i trzynaście, Jezu, jedenaście do końca. Zobaczcie, a ja mam tutaj dziesięć, no mam wystarczającą ilość obrażeń. Eee, pytanie tylko, jak, jak on to rozegra. Zaklęcia teraz są pierońsko drogie. Uuu, Faceless, ale to Nic nie zmienia, moje zaklęcia nie będą droższe, to jest okrzyk bojowy, to, to nie działa cały czas, także żegnam cię, mój drogi przeciwniku, hop. Tak jest, nawet nie udało mi się pociągnąć żadnej karty za pajączka, chlip. No nic, trudno. Mogłem sobie sprawdzić, co by mi dał pajączek, ale jest trzecie zwycięstwo, co jest oczywiście na plus jak najbardziej. Eee, skoro trzecie zwycięstwo, to znaczy, że trzeci mecz rozegrany dziś, no i na tym będziemy kończyć. Także raz jeszcze pamiętajcie o tym Facebooku i o subskrypcjach. E, oczywiście zapraszam na jeszcze jeden film dzisiaj, e, już wkrótce kolejny, kolejna misja z Warcrafta trójeczki. E, no i oczywiście jutro kolejna porcja filmików, także trzymajcie się i strzałeczka. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, dlaczego przesunęliśmy na szesnastą z powrotem? Otóż zaczyna się rok szkolny, no i jak ja będę publikował film o godzinie dwunastej, to i tak nikt nie będzie z was ich widział, e, więc wrzucam wam na godzinę właśnie, tak jak mówię, szesnastą. Tak, żebyście sobie zdążyli powracać tam zewsząd i usiąść na spokojnie z kawką, herbatką, piwkiem i oglądać. Dobra, tyle na dziś, strzałeczka, hej, a nie tyle na dziś, tyle na teraz. Strzała, hej.